I done did a lot of shit just to live this here lifestyle. Nigga came straight from the bottom to the top of my lifestyle. Nigga living life like a beginning, this is only the beginning. Nigga, I'm on the top of the mountain puffing on clouds and niggas.
Yo.
Jo, witamy Was w Łodzi po D C jeden. Mm, dzisiaj będzie trochę nietypowy odcinek, bo czekam z młodym na dwóch specjalnych gości, których nie znacie. To totalne geeki ubraniowe.
Mhm.
Mm,
Stary, takie ciuchy, że przesada. Że ciężko w ogóle nazwę wymówić.
że już, że już...
Yasuyuki Ishii, Haramako Kikishi.
No ogólnie...
Tak, tak wygląda Pawlini.
Dobra. Mamy bikery. Widzieliśmy, że Saga sobie kupił, więc też kupiliśmy.
Są prosto z Witkaca. Tak wyglądają.
Z Witkaca.
A to jest gość, który mi je sprzedał.
<laughs> Gość, który sprzedaje bikery.
Kolczykiem zawsze mi wygląda, nie? Bo masz taką linię siup.
W ogóle dobrego sobie kolczyka zrobiłeś.
No.
Doszedł Rick, doszedł Rick Jacket. Tak wygląda. Doszedł Yasuyuki Ishii, Ninja, Ninja Bag.
Tutaj mamy jasny White Python. No i co, drop krocze?
Tak się prezentujemy razem tutaj w tych archiwalnych strojach.
Dobra, co mamy?
Stary. To i tak nikt nie wie, to po co mam mówić, co to jest.
Czy ktoś wie? W komach napiszecie.
Stary, zobacz tutaj, jaki jest diament, kurwa, już wygryziony.
Ale to chyba design taki specjalny, bo tam jest takie błyszczące w środku.
To jest design taki, to jest akurat jeszcze custom order. Na zamówienie.
Custom order.
To nie na moje zamówienie, ale na czyjeś zamówienie.
A wy bez mikrofonu, tak? Lecicie?
Ale sobie ktoś zamówił.
Od, od dwudziestej piątej dwadzieścia trzy wystawię go za złotówkę na moim Vinted.
<laughs>
Możesz pokazać.
Final Home. Final Home.
E, dobra. Który fit najpierw na ciebie, czyli...
Tak. Okej, co, co przebieram na pasach? Pierwszy item. To nie random Alternative Schools. Jak ktoś zna, to ktoś zna.
Dobra, w międzyczasie chcesz się przedstawić?
No to siema.
Kim jesteś? Czym się zajmujesz?
Jestem Iwo. Większość tego staffu z Japonii e, sprowadziłem ja.
Okej.
Przez ostatni rok mieszkałem w Japonii, studiowałem w Japonii. No i w międzyczasie wiadomo, e, pasja ciuchy, japońska moda, to uzbierałem całkiem niezłą kolekcję, myślę.
Albo patrz to.
No i dzisiaj kolejny day e, photoshootu, nie?
Czekaj. Yuji Mak...
Kyoji Mar e, Maruyama.
Chodzi.
Kyoji Mariamo.
Ale dobra, co było z tych spodni? Czekaj, odejdę, weź, weź się pokaż z przodu.
Zaraz nie wchodzę.
Mm.
Ja pierdolę, mega mocne.
Zaraz będzie świt.
Stary, ja w tym mam z dwa metry generalnie.
Plus dwanaście centymetrów do wzrostu.
A to jest taki na obcasiku, na obcasiku.
Tak.
W chuj na obcasiku.
Jezus, Jezus, jaka kurtka.
Jaka kurwa kurtka mocna.
Czekaj, daj close-up na detale, nie? Patrz ten hood.
Pokaż ją, pokaż ją.
No właśnie chudo chciałem uchwycić.
Nie wiem, czy te buty siedzą w sumie. Jak dla mnie... Re- Reżyseruj, panie reżyser.
Pojebane spodnie i pojebana kurtka.
A to tylko początek góry lodowej.
No i mamy. Triple belt, poka triple belta. Już nawet... Mógłbyś tak chodzić normalnie?
Co myślisz, nie? No kurwa, a nie?
Poga.
Tylko, tylko w butach moich, stary.
No tak, no te buty trochę przypołowe, ale poga tutaj.
To L G B made in Japan, do tego L G B, do tego jakiś crazy Japan designer pants.
Pojebany jest ten denim. Jaki on jest w ogóle w feelingu?
Japoński feeling.
Czy to, to bardziej...
Tak. Parka L G B z Lumpa, koszulka L G B z O L X-a.
To już jest działa, ale to jest w drugą stronę ta lampa. Ej, ta lampa jest w drugą stronę, co nie?
No już...
Nie, jest to.
A nie masz czasem tak, że będąc tym fanem tych japońskich ubrań w ogóle masz problem z rozmiarami, mając dwa metry?
Oczywiście, oczywiście. Dlatego on tam stoi teraz, a ja stoję tutaj w moim kurde dresie z Reeboka. Ta, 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 jest bardzo ciężko. Bardzo ciężko.
No niefortunny resp.
Niestety, niestety.
To jest realnie skóra z płaszczki. I jest niesamowita w dotyku. Patrz, jak to wygląda. Jakbym miał z jakiegoś kurwa egzorcyzmy czytać.
I to jest portfel.
Tak. Zoomuj, stary, na tą skórę, bo to jest serio szalone. To jest, to jest szaleńcze. To jest zwykła skóra, są jakieś tam kurwa krówki.
Co, zobaczysz sobie teksturę i masz ten taki znaczek charakterystyczny.
A tu płaszczka.
To jest na grzbiecie, już nie pamiętam, albo na grzbiecie, albo gdzieś tam. Ale to.
Zgadza się.
Ale nie, chodzi, tylko o to chodzi mi, żeby zobaczyć jak już jest ta fajna środku tych, tych...
Czy on właśnie pali truskawkowego vape'a w full made in Japan ficie? Top, top trzy Twinks? Nie, taki jest baggy, baggy fit.
Cześć, zooma dam, o kurwa.
Baggy fit.
Na, na staka.
Stuletnie tańce.
Na staka zooma.
Rekordujesz?
Ta, ale słabo widać.
Tak?
No.
Słabo czy epic?
Epic jak przybliżam.
Bang, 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 bang.
Krzyczę, znowu ja niewysłuchana krzyczę.
No.
O nie!
Ej, patrz tam.
O nie!
Ej, patrz, cały czas wszyscy człowiek.
Dobra, dobra, sorry, to mój brat. To jest bardzo niekomfortowe. O, teraz to czekaj, mogę pojęcia.
Nie masz
Czekaj, daję sobie.
Moją? No to mamy tutaj, później rozmawiamy. Cały czas grabałeś. Moją? No serio moja? No jest serio, właśnie gubiłeś kiedyś. Tak. A ile tego jest? Jedna.
Idziemy po wszystko, co ważne.
Będziemy cię kopcić jak Kodak.
No mamy nowy sposób palenia bucha, zaraz wam pokażemy, kurwa, liście z, z Jamajki.
Serio.
Tam jest Plak, co siedzi na luzie. Plak jamajski. A tu betka przede mną przejeżdża.
Te liście, te liście to barter, kurczę, dostajemy je za darmo.
Ta.
Stary po Snoop Doggach.
O tego, okej, Belguda.
Pokaż co?
Po Blunt Wrapach. One były spoko, ale właśnie problem z tym czymś jest taki, że jest ustawa tytoniowa i to bardzo e, długo zajmuje wprowadzanie czegoś.
Aha, Snoop Dogg Wraps. Aha.
Okej.
Paliłem je normalnie.
To jest jakiś liść ponoć ten, wolno, wolno płonący liść, stary.
No to jest taki banan i to jest King Palm.
<laughs> Że jest.
Ogólnie oni, Snoop Dogg jarał to, Swiley chwalili się tym na stronie.
A co w ogóle gadaliśmy z ziomkiem teraz przez jakąś krótszą chwilę i opowiedział nam, że to jest normalnie liść bananowca, prawdziwego bananowca, kurwa, z Brazylii. Więc to nie jest owijane jakimś liściem z modrzewiu, tylko...
Liściem Zośki, kurwa, jesiennym.
Tak, tak, tylko bananowiec prawdziwy. Więc no podobno po smaku banana nie będzie miało, no ale sam fakt, kurwa, jest zajebisty.
O kurde, ale to, to jest rasowy chyba naprawdę.
No, jakiś zajebisty pierwszy
Tak wygląda jak tygrys.
Ładny, ładny, ładny.
Tygrys, tygrys. Pokaż mordkę, pokaż mordkę.
Pokaż rączki rudy.
No zaspany jest. <laughs> Siedzę.
Tego, że nie ma oka.
E, no po prostu mu się nie, nie wykształciło, stary.
Serio?
Jest
Pojebane.
No.
bados.
On od, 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 od urodzenia nie.
A, przez to, że jest z kazirodczej rodziny, nie ma kurwa oka.
Tu nie ma oka dosłownie.
Tak, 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 no ja to tak podejrzewam właśnie.
No.
Ucieka, boi się.
Sra się kamerki.
<laughs> On nie chce być sławny.
Smutek tak jak kosę, zimno w stopy, kiedy nogi bose. Krzyż.
Wypchany aż po brzeg.
To jest moje dziecko z Benihamy. I, I będziemy teraz realnie do kurwa nutki o tego typa. Ja wam puszczę, bo dobrą nutkę zaraz Snoop Dogga.
Record.
Dobra, zobaczymy. Pierwszy buch z tego. Uuu, fajny jest ten.
W ogóle jest mydło bananowe w toalecie, więc wszystko tutaj w jednej, w jedną całość się skleja. Ale przyjemnie się to w mordzie trzyma.
Co nie? <laughs> Zajebisty. Blisko.
Kurwa jebana.
Close.
Ile ta kurwa mi zrobiła krzywdy w życiu.
To jesteś ten. Kickflip nienawiści. O! Siadło w końcu, <laughs> tak? Mam to, mam to, uchwyciłem.
Zapatrują się pod ziemię zaraz?
Na szczęście jesteśmy w piwnicy.
<laughs> Do piekła. Dawaj kickflip do piekła. O! <laughs> I chuj, diabeł.
A to jest w ogóle kickflip, to jest kickflip, bo kickflip trzeba do dołu pchać. A ja nigdy nie zrobiłem kickflipa, ja zawsze kickflipowałem.
Ej, pokaż, pokaż tył spodni, pokaż tył spodni. Obróć się. Jaki design, damn. To nie jest pasek normalny.
Now, that's how much the promoter be paying out. Yeah. Yeah. And you know this shit play by the Lil Uzi Vert, and if I would've came out with this a couple years back, I'd have been in the video, like, Fendi belt, shoes on.
Idziemy.
Elo kurwa, wjeżdżamy na oblok, oblok.
Słychać strzały już kurwa w tle.
Shootout.
Trochę trzeba postarać kurwa, się nauczyć strzelania.
Jest. Tak, najpierw tylko próbka, a później kupujemy swoje. Będziemy strzelać kurwa pod lufę.
No. Widzowie, tutaj gadaliśmy na TikToku, że mamy dwie zapasowe fury. Chodźcie kurwa, pokażę wam coś. Wyrwali mi kurwa na chama tablicę, stary pa, wyrwany jest. Tam...
To jest kurwa chore.
Już stary nie mamy nawet zapasowych aut. Do wyjebania auto na tydzień.
<laughs> Masakra kurwa. O, a to jest nasze zapasowe drugie.
A, takie, takie. No, I wish.
Ej, bez kitu jakoś w kurwę ciemno jest.
Ty, patrz, oni nawet mają kurwa Porsche tutaj w tym środku. Tak, na razie zrobiłem sobie taki custom, kurwa. Burger, burger, burgerowni. Idziemy kupować gany. A dobrze postrzelaliśmy, kurwa. W sumie dużo trafione.
Znaczy wszystko trafione praktycznie.
Jeden nawet w łeb, kurwa, dostał. Dy, w dychę.
By, były headshoty.
A, gdzie? Wszystko oprócz tego i jebać. Syna kominiarka. To jest dziwna jakość, kurwa.
Idziemy na shootouta. No właśnie.
Czemu kurwa góra dół nie idzie? A to...
Musieli zajebać idealnie jakoś, nie wiem, tak.
Tak, stary, no. Tutaj gdzieś to, to kurwa musnęło.
Cześć, witam profesor Paweł z tej strony i mamy teraz zabawę interaktywną z chłopakami. Wszyscy się super bawimy, polegającą na tym, każdy z nas ma tarczę i na tej tarczy będziemy zapisywać nasze plany, które chcemy osiągnąć dla rozwoju siebie, tudzież własnej kariery w tym roku.
Tak, takie <laughs> coś mamy tarczę. W tym roku.
Do końca tego roku mamy dwudziestego pierwszego listopada,
Który rok? Okej, a który rok?
dwudziestego piątego jeszcze i do dwudziestego szóstego co chcemy urzeczywistnić.
Jeżeli ktoś z was ma pomysł na L, to szacun, bo ja mam, ale nie mówcie jeszcze jaki. Na co? Na, na L, na L, ale nie, nie mówię już dalej co. Nie mówię dalej co.
Na ly! Ale podpowiedział nam pomysł na ly.
No ale nie mówię dalej.
A limuzyna?
Nie mówię dalej, stary.
O. Piotr jak jako YouTube i swój jakby taki prywatny kanał, to napisałem po prostu utrzymać regularność. Bo chcę robić te filmy co dwa tygodnie.
Chciałem dropnąć dobrą muzę jeszcze w tym roku.
E, wstępne granie na gitarze. Nowe auto, które będzie już niedługo. Pod szóstką mam seks.
<laughs> Ja pierdolę, ale epickie, epickie. Już takie wideo jest epickie, no nie mogę, no. Dobra, czytam moje cele. W ogóle to zrobiłem taką oprawę graficzną, że dwudziesty piąty rok zestrzeliwuje klimatycznie dwudziesty szósty.
Pokaż.
Pokaż jeszcze raz, czekaj.
To jest pistolet jakby co, pomiędzy dwa pięćdziesiąt dwa sześć.
Ej, Pawlin się wkręcił z pistoletu.
<laughs> Tak, okej?
Powinno być
Wchodzimy jak chamy w nowym roku. Dobra. Rozwinięcie I G. Mam napisane dwa posty i dwie rolki.
No.
Minimalnie. <laughs> I, czekaj, pół, no tak.
Wielki influencer, kurwa. Zrób sobie selfie wstaw.
Półtora K follow. Wielki influencer.
To wygląda, jakbym w ogóle jakieś kurwa, nie wiem,
Półtora K na łyse?
Tak.
jakieś hieroglify w ogóle pokazywał. Co ty kurwa piszesz?
No, no bo patrz, bo tutaj jest jeden nawias, a tutaj w nawiasie drugi nawias.
Okej.
Kumasz? Następny punkt.
To już jest schodek.
Większa samodyscyplina.
Ty pijesz moje, ja twoje.
I o co chodzi z tym punktem? Czasami mam tak, że łapię się na tym, że leżę, leżę na awku i faktycznie robię jakieś gówno ze sobą. Typu scroll TikTok albo bardzo długi, bardzo długie Clash Royale.
Clash Royale, Clash Royale, kurwa.
I mógłbym to kurwa.
Ale bardzo długie Clash Royale jest czasem ważne dla życia. Czasem tak ci po prostu, naprawdę, dobry brainrot to jest.
No Clashyk jest dobry, no nie ma co. No i ostatnie.
On gra Mega Knightem jak coś. Tak wygląda przeciętny gracz, kurwa. S L P.
Co?
Rekrucie, jaki masz cel?
Yy, ustalenie priorytetów. Chciałbym ustalić priorytety, najważniejsze priorytety w stylu. Z czegoś chciałbym zrezygnować, może dla czegoś nowego, może dla...
S L P.
Może dla zastąpienia przez coś inne, lepsze. I myślałem tu może, żeby spróbować...
Lepszym?
Zmienić dziewczynę na chłopaka.
Zmienić majtki nowe.
To też dobry, dobry.
Cel na dwa K dwa sześć.
Myć się.
Umyć się trzy razy.
Mm, no i co ja chciałem powiedzieć? Wiatraków w ogóle.
Która jest?
pięćdziesiąt.
A, a równo?
No, za dwie minuty jest pięćdziesiąt. Musimy wyjeżdżać.
No dobra.
Czyli nasze cele na tym się kończą. Dziękujemy za oglądanie. Serwus. Co chłopaki?
Yo.
Paweł, where we are?
Jesteśmy na rynku bałuckim. Yy, tak zwany bałucki rynek. Yy, jesteśmy tu przypadkowo, bo zaraz kręcimy filmik. Wpada do nas ziomek, żeby coś z nami nagrać. Wow, dzięki w ogóle za to, że wpadłeś. Piona dla ciebie, pozdro okult.
Jeszcze nie wpadł.
Wszystko się pierdoli, wszystko jest spóźnione. No i bardzo dobrze. Idziemy teraz właśnie szukać kurwa mazdanimów na rynku.
Cina, Cina.
Ekspresiki są.
Ale nie mamy. Pokaż Paulinka sobie.
O, proszę bardzo.
Ta, w porządku jest.
Wcale nie noszona nic, bo widzi pan czyściuteńka.
Ta.
A z Rolling Stonesów to jest ziomek w ogóle.
Dobry jest.
No.
To też jest dobry.
A to jest jakaś w ogóle oficjalna figurka na jakiejś licencji?
Tego całego, bo on se chyba musiał prawami w sądzie, że może takie coś...
Hello widzowie, wróciliśmy z giełdy. To, to kupiliśmy. Dzwonił właśnie nasz telefon biznesowy, ale na razie go pierdolę. Tam jest nowa piekarnia, którą otworzyli.
Chleb świeży dwa razy dziennie. To nie jest w Polsce normalne, żeby chleb był wypiekany.
Ej, patrz, zobacz, Patrz, jakie menu ładne. U, patrz to.
U, to pizzerkę zobacz,
Ta z jagoda zajebiście wygląda.
Pizzerkę, jaka klasa.
Spróbuj na ciepło. Ej, trzy złote za taką, za, za cebularza. Ale spoko.
Ale pizza jaka spoko jest. Pizza jest...
Pa, pa, cinnamon roll.
Uuu, cinnamon roll biorę.
Poka. Ej, dobre są cenki.
To znaczy, no oczywiście są dobre.
I przed nas do kolejki, no bardzo nas to irytuje, co nie? Co, ko kończąc, kończąc segment tego paska, nie oddałbym go nawet za piętnaście tysięcy.
Samo srebro.
Tak. No ogólnie chciałbym mieć go do końca życia ze sobą, co nie? Bo dla mnie to jest naprawdę ważny, wa ważny moment w życiu.
Ale boisz się go nosić, czy...
No co ty, no rokuje go daily prawie.
Nie, nie Tyram w chuj, no.
Okej, okej.
Co, no i drugi pasek, jaki mam Disco na sobie, też ostatnio striftowany. Eee, co? Ale też znacznie jak młody, na sobie Balmain.
Wygląda, jakbyśmy nagrywali w jakimś vintage shopie.
No trochę, to dobrze, to dobrze.
Jest piękne pol.
Dobra, git.
Siemano.
Siemano.
Akcja!
TikToku, czy je sprzedajemy, czy coś takiego. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Y, tutaj od y, byłej Troja True Religion, ale bez flapów, więc nie wiem, chyba hejt.
A moją dziewczynę kiedyś zabierałem na lumpy, no i wytriftowałem.
Kurtkę... O, dobra. Wziąłem skórzaną kurtkę Lewisa, ona też jest z, z lat jakichś początek dziewięćdziesiątych albo końcówka osiemdziesiątych.
Biznesmen, jestem bohaterem w tym mieście. Mam tylko
Rozpierdolone.
I to teraz.
A ja znacie paradoks kot, kota w pudełku?
O, i to dobra nuta, ale kurwa nie widać chyba.
Chcę kurwa większych porcji, chcę tych posłów dietę. Ja chcę więcej forsy. O swoje szczęście, nie chcę wiecznie żebrać, nie. Mamo, nie martw się, wiesz, że nie chcę przegrać, nie.
Okej, okej.
Talking to my schizophrenia.
Okej.
Hearing voices everywhere.
Głos, teraz głos. Uuu. To pod, to pod przebitkę chyba, co? Z muzyką.
Czekaj, jeszcze raz, zrobię to jeszcze lepiej.
Widzowie, pijcie piwo zero, bo mega dobrze nawadnia.
Jak kiedyś nagramy filmik w stylu chowane, chowanego w domu Broke Boys, to takie będą za, zatyczki na oczy. Tak jest.
Zatyczki na oczy.
Ej, nie mogę nic widzieć.
Prochy.
Patrzę kurwa, a tam stypa.
Jaśniejsze młode koty. To jest jakaś arcylipa. Zwroty, ja nie sprzedałbym im nawet lisa. Jebać dyskotekę.
Ona ma coś z Meksykanki, jak Eli Gutierrez. Wlewam bombaj do szklanki, w młynku towar mielę. Zamawiam coś do
Kiedy dress code was wystylizuje?
Nie wiem, piszcie do dress code.
No, piszcie do dress code, zapytajcie ich.
Zobaczcie, Tito wysłałem z Gredzi pisze. Jaki stok na nogi? Wszystkiego jest pięć sztuk na rozmiar, wszystkiego. Kiedy kolaps Sagasemi? Macie do, wy do wyboru rozmiar, e, tutaj macie wszystko napisane, e, tutaj macie wymiary. Powijajcie. O kurwa, dziewięć zamówień.
Dziewięć zamówień.
Co jest? Co jest? Co jest? Co jest?
Ej, dwa itemy ktoś kupił.
Co jest?
O nie, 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 nie.
Poczekaj, poczekaj, nagrywam to.
Co jest? Nie, nie, nie likuj, nie likuj.
Pierwsza reakcja Troja.
Co jest? Co jest?
Nice! Dobra, dzięki!
Dzięki, guys, kurwa.
Dzięki, dzięki, okej!
Ej, Michał kupił dwie rzeczy.
Michał!
Dwa hoodie kupił, wow!
Wow! Stary będzie zadowolony, zaufaj.
Dobre, dobre jest!
dwanaście już.
dwanaście,
dwanaście.
Lecicie, guys, kurwa.
dwanaście, trzynaście zamówień, co jest?
Może to to jest taki
Stawiasz na, do nas, do
Tak,
cringe śmieszny pisik.
Brokeboys?
storkę.
Fajny.
Ja widzę, robię storkę na Instagram. Dobra, my już odpalili na TikToku, więc wbijajcie tutaj na, na kanał TikTok i gadajcie z nami.
Dobra. Jak ktoś chce być na vlogu, to pozdro z każdego z czatu. O kur...
Oby więcej D L C. Lubią. Nie da...
Ej, bez kitu, bo ja mogę przerzucać na ten.
Troju, jak się czujesz po dropie?
Zajebiście, kurde.
Pokaż, pokaż sodziki.
Pokażmy ten, pokażmy sold, ile jest, ile jest zamówień.
Ten, yy...
Pa, patrzcie, jest pierwszy, pierwszy sold out. Pięknie wygląda ten napis. I co? Zostały ostatnie produkty. E, siedem, siedem czarnych long sleeve'ów i dziewięć e, takich. A, i dwie bluzy. Tyle.
Dorzucić teraz nasze wyjście. Że jak tam w stroju, jak tam...
Pierwsza łącz weszła. Patrzcie, kurwa.
Handmade, nie Chińczyk szyje.
Patrzcie, jaką kurwa mam krzywą igłę. Już jest przetyrana, kurwa. Battle, battle scarred.
Jedziemy oddać bluzę. I później na koncert. Siemanko widzowie! Jesteśmy na koncercie z Bońkiem i Aleszenem i White Widow.
Podobno serio ponoć mamy grać. Mamy być na scenie i hypować Bońka.
Tak, pre...
Pokażmy stylówki, pokażmy stylówki. A podasz Faril?
Lubutony. Czerwona jest, czerwona jest podeszwa? Tak.
W krwi.
Podeszwa jest we krwi? Tak. Mordko, ja jestem jak ten, jak jestem, jak on ma na imię? Eee, Vince Lakin.
Inslakin?
Vince Lakin.
On ko mnie skopiował.
Mordko, założyłem po prostu moje ulubione rzeczy z szafy. Po prostu założyłem losowe ulubione rzeczy z szafy, tak? Mam na sobie Louboutiny, bo to są moje ulubione buty. Moje ulubione spodnie y, Balmony, tak? Bo to są moje ulubione spodnie z szafy.
Ja zaraz kupę zrobię.
Mój ulubiony pasek mm, D-Squared.
Serio to jest twój ulubiony pasek? Dobra, dawaj, następny.
Klasyczne kombo, team, teamby, Armia U S A, meczujemy Gucci'ego z Gucci. Wiesz, o co chodzi?
Bro, a klamra, żeby klamra też była trochę z boku.
Klamra na bok, klamra na bok.
Trochę klamra na boku.
No i Spider, dwa krosy, ten Levi's Deconstructed. Cowboy, cowboy.
Ja nie nagrywał.
Konsy,
Nagrywał,
Nie nagrywał.
konsy zepsute, konsy zepsute.
miał fartę. Shit.
Yy, Japan, U S A Denim. Morbid Angel.
Japan U S A denim, kurwa, mieszanka stary.
Ten skurwysyn to ma na sobie. I z Kolim?
Nie, nie z Kolim. Wiecie, kto zarezerwował palemkę?
Nie mówcie tego.
Ej, idziemy na ślub?
Bonio, jak przed koncertem, trzy, trzy słowa przed koncertem.
Słowa przed koncertem? Gdzie byłeś, Lupie? Relaks, mordo.
Relaks.
E U D Z! E U D Z! Co? E U D Z! Co? Mówią mnie panie, jak skreślą mnie na pogląd. Zaczną mnie szanować, jak i w końcu wypierdolę. Najpierw mówi, że to cioty, że mogą nam robić pałę. Później widzę cię na stronach z tymi, których obrażałem. Mam przy sobie swoich i nic za nich nie zamienię. Jak spotykał nas problem, nigdy się nie wyjebałem. Nie znają szacunku, a o zasadach gadają. Ręce opadają. Widzieliśmy się dwa razy, teraz myślą, że mnie znają. O, o, oni mnie nie znają. Chciałem i musiałem w ciszy zrobić plik. Pokornie pracować to element mojej ścieżki. To dopiero jest początek, pewnie jeszcze coś odjebie. Nikt za mnie tego nie zrobi, muszę nauczyć się sam. Wiem, że jak będę szczery, przyciągnę podobnych do siebie. Mordo sześć pięć zero, to dopiero kurwa start. O lata, znam pasów na lata. A kiedy zmienisz gości, to co? Zawsze chcę na nią jesteśmy razem nie od dziś, znamy się od małego. Wiem, że z powrotem mogę cię tu przenieść, to wszystko zależy tylko ode mnie. Wiem, że mamy czas, żeby znowu zbliżyć się do siebie. Wiem, że mamy czas, nie mam gdzieś na siebie. Musisz powiedzieć, bo przecież nic nie wiem. O tym nie dla ciebie, zawsze wierzę, że było nam lepiej. A życie było nam lepiej. Wiem, że nie powinienem, ale robię tobie nadzieję. Jak się nie złapię, chyba oszaleję.
Kameruje się?
Yo, trzy słowa przed koncertem.
Z tej strony szybki vlog. Trzy słowa przed koncertem. Dbajcie o siebie.
<laughs> Jakieś emocje? Już nie.
Emocje? Ja jestem bez emocji. Ja dzisiaj na Patusa, jesteśmy na Starym Polesiu. Musiałem się ubrać, jak się ubrałem. Nie, wcale nie musiałem, po prostu taki miałem kaprys.
Jeszcze raz! Głośniej! A teraz... A teraz zagramy nową piosenkę.
Potrzebuję petka jakiegoś, kurwa.
Czego?
Dobry ten pakuzik.
Nah, now nigga trap me like a hoe. Now young nigga get money. Now I got show got to go. Now a nigga all the way oh. Bitch ride dick like a bunny. Yeah, bitch bad to the bone. Fuck nigga play catch a curse. Nigga won't smoke, we gon' link. Nigga I dirt on my face. Bitch pussy pink like me drink. Bitch pussy pink like drink. I was for the bitch by the minks. Shawty so bad she get spanked.